Witajcie moi widzowie. Zobaczcie, u nas zrobiło się wiecznie, ale dalej jeziorko jest urocze. Czyż nie? Tak, no pięknie jak na Mazurach. Przepięknie, jakie chmury tam wiszą. No ale zza tych chmur wyłania się słoneczko, słońce jak zwykle nie poddaje się, zobaczcie. A ja chciałam Wam powiedzieć o tym, co wczoraj robiliśmy. A mianowicie poszliśmy ja z Volkerem i nasi znajomi pojechaliśmy sobie do Hanoweru, do opery. No i nie wiem, czy znacie operę Turandot Giacomo Puccini. Giacomo Puccini to jest kompozytor włoski, który żył tam na 1800 powiedzmy 70, 1900 chyba 30 zmarł. Czyli no można powiedzieć nie tak dawno. <laughs> Nasz ziomek, prawda? Turandot, wiecie, opera to jest coś szczególnego, coś, co ja kiedyś nie doceniałam. Odkąd jestem z Volkerem, to już kiedy ja już jestem z Volkerem, a on jest też muzykologiem, bo on skończył szkołę muzyczną, szkoły muzyczne wszystkich stopni, jakie może być. On ma doktorat nawet z muzykologii, więc, ale to nie jest jego zawód główny. Ale to właściwie zrobił to jako hobby, bo główny zawód ma inny. No w każdym bądź razie on potrafi dawać koncerty. No dobra, ale to może nie o Volkerze. Jak będziecie chcieli coś więcej o moim mężu, no to napiszcie mi i może spróbuję z nim wywiad zrobić, ale wiecie, jaki on jest ciężki, ponieważ ludzie o wysokim, wysokim stopniu inteligencji, oni kompletnie nie zaglądają na YouTube i tak dalej, prawda? Więc wiecie, kim ja jestem, <laughs> jak ja mnie ciągnie do YouTube'a, a jego kompletnie nie wiecie, jaki jest mój Volker. No ale dobra, ale opowiem Wam o tej operze Turandot, bo no genialna opera, w ogóle wystawiana chyba reżyserem był Włoch. W każdym bądź razie rolę Turandot grała jakaś Marina z Ukrainy. Turandota grał Włoch, włoski aktor. No i tą taką scenę przyjaciółki jak gdyby tego, no jak to powiedzieć, przyszłego męża Turandot grała kobieta z Gruzji, o, Georgia, Gruzji, z Gruzji. Wspaniała obsada, cudowna obsada. I o co chodzi w tej w tej operze. Chodzi o to, że Turandot była córką cara. To się dzieje w Chinach, w Pekinie. No i ten car już był taki wiekowy i bardzo chciał, żeby jego córka wyszła za mąż. No ale ona coś tam wiedząc o tym, że jej prababka została bardzo skrzywdzona przez mężczyzn, chciała się odegrać na mężczyznach za tą prababkę swoją. I nie chciała w ogóle wychodzić za mąż, ale no nie mogła swojemu ojcu tak powiedzieć, więc wymyśliła do ojca, że ona swoim przyszłym kandydatom na męża zada trzy pytania, jak nie odpowiedzą, to zostanie ścięta im głowa. Zostaną posłani na karę śmierci. No, ale będą mieli wybór, mogą nie przystępować do tych pytań, będą o tym wiedzieli. Więc no, miała nadzieję, że się nikt nie zgłosi. No, ale zaczęli się ochotnicy zgłaszać, bo ona była przepiękną kobietą, przepiękną kobietą, więc mężczyźni tam zaczęli przychodzić, przybywać do niej. No i w tej sztuce pokazane jest, jak idzie taki młody już, wiecie, fajny facet. Wiecie, to trochę tak w dzisiejszych czasach taki, no, 25 lat może miał ten facet, wiecie, młody w złotym łańcuchu, idzie wśród tłumu, tłum krzyczy, że oszczędź go, królowo, czy tam księżniczko, oszczędź go, zobacz jaki młody, wiecie, kobiety tam były, mdlały na jego widok, a on szedł już na ścięcie głowy, to znaczy, że tych trzech pytań nie odgadł. No i nagle pojawia się rodzina, czyli ojciec z synem z Persji, czyli z dzisiejszego Iranu. No i dowiaduje się o tym, że jest ta piękna kobieta, widzi ją i zakochuje się na miejscu. No i z nimi jest jeszcze ich taka przyjaciółka, taka dziewczyna, która chyba wychowywana była w tym ich domu. W każdym bądź razie ona jest strasznie zakochana w tym swoim, jak gdyby, w tym swoim przyjacielu, czyli ojciec, ten kandydat, który zakochuje się w Turandot i ta młodziutka przyjaciółka. No, ale ona widzi, że on się zakochał właśnie w tej cesarzycy. No, jest jej smutno, jest wiadomo, o co chodzi. No i oczywiście ojciec absolutnie nie pozwala mu, chce wracać do swojego kraju, ale on się upiera i idzie i decyduje się odpowiedzieć na te trzy pytania księżnej. No i dobra, ona mu tam zadaje te trzy pytania, no i on jako jedyny oczywiście odgaduje te pytania, ale ona dalej nie chce, jest zszokowana, cesarz się cieszy, nie, że w końcu już jest jakaś potencjalny kandydat i ona musi wyjść za mąż, no bo on zgadł te trzy odpowiedzi na trzy pytania, ale ona dalej coś wymyśla i dalej absolutnie nie chce, wiecie, ma jakąś potężną taką No jak to powiedzieć, no nie chce w ogóle, chce się zemścić na rodzie mężczyzn, na każdym mężczyźnie. W ogóle nie chce swojego życia z mężczyzną związać, bo mężczyźni bardzo, ale to bardzo skrzywdzili prababkę chyba, no bo to 100 lat temu, czyli to chyba o prababkę chodzi. To tak dokładnie nie jest to powiedziane. W każdym razie ma awersję do mężczyzn. No i dobra, no i on taki sceptycznie mówi, no dobra, to dam ci jedną szansę. Jak odgadniesz moje imię, no to ja wyjadę stąd i zwrócę ci wolność, ale musisz odgadnąć moje imię. No ale nikt nie znał jego imienia, prawda? Więc tam dowiedziała się ta księżniczka, że tak powiem, Turandot, że on jest z ojcem i z tą przyjaciółką, więc nakazała swoim ministrom, tak było 3 ministrów, nakazała im tego ojca i tą piękną i przyjaciółkę po prostu schwytać i od nich wydobyć tą informację, nie? No i dobra, i jest taka scena pokazana, że ten ojciec i ta przyjaciółka zostali schwytani, przede wszystkim ta przyjaciółka, no bo wiadomo, kobieta młoda nie zniesie jakichś tortur. Zaczęli ją torturować, ale ona spojrzała na tego swojego przyjaciela, tego, w którym była zawsze zakochana i absolutnie powiedziała, że nie, nie i w końcu tam stał właśnie jeden z tych ministrów uzbrojony w nóż, chwyciła za ten nóż i na oczach wszystkich się zabiła. No i ten jej przyjaciel był zszokowany i w ogóle, wiecie, to w sumie po części jego wina, że on taki pomysł wymyślił i nie pomyślał o tym, że oni będą torturowani, żeby księżniczka wydobyła jego imię. No wiecie, i jest taka historia. No ale summa summarum, musicie zobaczyć, jak to wszystko się kończy. Opera, muzyka, muzyka w ogóle, te arie, które są tam śpiewane i to właśnie przez tego przyjaciela. Ale summa summarum mogę wam zdradzić, bo ona się w końcu dowiedziała, jak ma na imię. On się chyba jej sam powiedział, że już nawet jak jej powie, to już się to nie liczy, ona sama zdecyduje, czy chce z nim być, czy nie. On miał na imię Kalaf, pochodził z Persji. No i właśnie on śpiewa tą taką arię, która chwyta ją za serce i w ogóle całą publiczność. Ta aria była tak zaśpiewana, słuchajcie, że publiczność tak klaskała, że on <laughs> musiał powtórzyć tą arię. Wiecie, takie chodzenie do opery to jest coś niesamowitego, bo raz, że jesteście w gronie ludzi, którzy znają temat, znają muzykę, chodzą i atmosfera, która tam się dzieje, to jest coś, jakbyście byli w jakimś zaczarowanym miejscu. Poza tym, coś tam wam przeszkadza. Poza tym, jak obcujecie z tego typu muzyką klasyczną, no to macie inne spojrzenie na świat, na ludzi, stajecie się innymi ludźmi o O wysokich wibracjach. Ile ja tutaj, o kurczę, ja już 10 minut gadam. Czy ja was nie nudzę? Napiszcie, czy wam się w ogóle takie filmiki podobają. Wiatr jest dzisiaj, a ja jestem wśród takich zarośli. Tutaj jest z przodu mnie dróżka, ludzie sobie idą, patrzą, o czym ja gadam. <laughs> Ale co tam? No, wiecie, jakie ja mam podejście. Do odważnych świat należy. Niech się uczą języków. I skoro ja się nauczyłam niemieckiego, no to niech oni się uczą naszego. Prawda? I tak przebywa u nas sobota, przechodzi. Już jest południe. Moi, bo mamy gości w domu. Mężczyźni zajęli się gotowaniem, gotują gulasz. Halo! Gotują gulasz, natomiast ja sobie robię oczywiście dzisiaj gulasz z bakłażanu, zamiast mięsa. Oni sobie kupili chyba wołowinę jakąś i tam będą winem sobie, wiecie, takie... A jeszcze wam powiem ciekawostkę, że jeśli gotujecie gulasz i chcecie, żeby to mięso tak szybko doszło do siebie, no bo wołowina wiadomo długo dochodzi do siebie, to dodajecie świeżego ananasa. Wiecie? Do tego ananasa właściwie nie czuć, no bo wiecie, to się tak zgotuje, że tego nie czuć. Ale wtedy będziecie mieli świetną wołowinę. Ja widziałam, oni sobie dzisiaj kupili tam chyba z kilogram wołowiny takiej, jak do rzeźnika tam pojechali. I cały ananas, więc zobaczymy, czy im to będzie smakowało. Chyba na 2 dni robią, także wiecie, będzie u nas spokój z gotowaniem przez 2 dni. A ja sobie zrobię bakłażanka dzisiaj. Też uwielbiam, bo wiecie, że odchodzę od mięsa. Pięknie, tu jest po prostu przepięknie. Ja sobie przyjechałam tutaj objechać to jezioro jeszcze rowerem. Zaraz będzie obiad, a potem gdzieś mamy zamiar pojechać. Ale gdzie, to zobaczymy. Kochani, tak, także z tym tutaj, z tym klimatem Was żegnam na dzisiaj, na teraz. Jeśli Wam się podobają moje filmiki, kciuk do góry, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, za co ja już jestem Wam bardzo wdzięczna. I postaram się odpisywać też na Wasze komentarze. W następnym tygodniu odpiszę na wszystkie komentarze, które mi dajecie. No i pozdrawiam, życząc miłego weekendu.